dwudziestego maja w dwudziestej ósmej kolejce piłkarskiej Ekstraklasy odbyły się derby stolicy Legia Polonia. Preludium do tego meczu mieliśmy miesiąc wcześniej w finale Pucharu Ligi. Pomiędzy tymi właśnie drużynami na stadionie przy Łazienkowskiej. Oglądamy fragmenty tamtego meczu. Polonia zwyciężyła wówczas Legię po dramatycznym boju dwa do jednego. Był to pierwszy zaszczyt w sezonie dla drużyny z Konwiktorskiej, a więc wywalczenie Pucharu Ligi. W ligowych derby legioniści doznali jeszcze większego upokorzenia. Gole Olisadebe w sześćdziesiątej siódmej minucie, Wieszczyckiego w siedemdziesiątej trzeciej i Bykowskiego cztery minuty później dały drużynie Wdowczyka zwycięstwo trzy do zera. Na dwie kolejki przed zakończeniem sezonu dziewięćdziesiąt dziewięć dwa tysiące Polonia miała więc osiem punktów przewagi nad drugim w tabeli Ruchem Chorzów. Stało się więc faktem, że mistrzem Polski została drużyna Polonii Warszawa. A w fetowaniu tak ogromnego sukcesu poloniści mieli dobry trening po finałowym zwycięstwie w Pucharze Ligi nad Legią.